Pytacie, jak połączyć ze sobą dwa zbiorniki? Jednym ze sposobów jest połączenie równoległe. Tutaj pokażę na przykładzie dwóch zbiorników tysiąc pięćset litrów. Jeden jest z wężownicą ze stali nierdzewnej w górnej części do ciepłej wody użytkowej, drugi jest zbiornik pusty. Założenie jest takie, lato pracuje tylko jeden, ten jest odłączony. Zima pracują dwa. Najwięcej korzyści w takim połączeniu jest również z fotowoltaiką, gdzie już późnym latem możemy zacząć gromadzić w dwóch zbiornikach te nadwyżki prądu ze słońca, żeby nie oddawać do sieci, a maksymalnie sobie kumulować i już wieczorami jesienią podgrzewać pomieszczenia i korzystać z ciepłej wody. Nawet jeżeli tydzień będzie padał deszcz, mamy ciepłą wodę do dyspozycji. Jeżeli ktoś będzie chciał schemat albo zdjęcia dokładne, jak to jest połączone, proszę napiszcie maila. Dziękuję.